Co działo się przez ostatnie siedem dni, o tym powiem w tym filmie. Zapraszam. Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z podsumowania tygodnia, w którym przypomnę, co działo się między dwudziestym szóstego lipca a pierwszym sierpnia. A więc zaczynajmy. W poprzedni wtorek, dwudziestego ósmego lipca, na blogu pojawił się post na temat wielkich równin na terenach dodatku Colorado. Niestety nie było wiele informacji w tym poście, ale dowiedzieliśmy się, że większość wschodnich terenów będą stanowiły płaszczyzny, a dominujący przemysł na tych obszarach to przemysł rolniczy. W poprzedni czwartek pojawił się post na temat odnawialnych źródeł energii, z którą będziemy mieli do czynienia w dodatku Iberia. W tym poście pojawiło się kilka zdjęć, na których mogliśmy zobaczyć takie elektrownie jak elektrownia wiatrowa, słoneczna i wodna. Co ciekawe, na szóstym zdjęciu mogliśmy jeszcze zobaczyć drogę ewakuacyjną, którą do tej pory mogliśmy zobaczyć tylko w American Truck Simulator. Z informacji od S C S Software to by było na tyle, czas na Community News. trzydziestego pierwszego lipca na blogu ProMods pojawiła się informacja na temat kolejnego kraju, w którym pojawią się kolejne zmiany i nowości w następnej większej aktualizacji dwa kropka pięćdziesiąt. Tym razem padło na Wielką Brytanię, w której dwie miejscowości Plymouth i Cambridge zostaną odświeżone i pojawią się dwie nowe miejscowości Exeter i Norwich. Dodatkowo wiele miast na terenach Wielkiej Brytanii dostanie odświeżone tekstury. trzydziestego lipca na fanpage'u Poland Detail Adding pojawiły się cztery zdjęcia prezentujące nowe tereny na Mazowszu. Nowości ze świata fikcyjnej Polski. Pojawi się funkcja stacji kontroli wagi na terenach tej mapy i dodatkowo dostaliśmy jedno zdjęcie prezentujące nowy prefab z porównaniem obiektu z rzeczywistości. I niestety nie ma żadnych wiadomości na temat nowej wersji multiplayera na wersji jeden kropka trzydzieści osiem, podobnie jest ProMods, ale kiedy się pojawią, dam wam o tym znać. I z tych wszystkich informacji to by było na tyle. A więc zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na moją stronę Twittera, Discorda i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć!